Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że warte są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil.
Przyjechałem tutaj z pełną radością do tego pięknego miasta Elbląga, tym bardziej, że troszeczkę towarzyszyła mi to tak też po ludzku pewna zazdrość, ale proszę nie mylić tego z zawiścią. Dlaczego zazdrość? Ja jestem z urodzenia mieszkańcem Olsztyna, a jadę do tego pięknego waszego miasta z przeświadczeniem, że wśród 10 najlepszych szkół województwa warmińsko-mazurskiego, szkół podstawowych, bo co roku publikujemy ranking tych szkół, tak zwana Złota Dziesiątka, od lat wasze miasto, wasza społeczność zdecydowanie trzyma tą palmę pierwszeństwa. To są fakty. Chciałem podziękować miastu, całemu miastu, które jest także tak piękne. Ja co jakiś czas przyjeżdżam i widzę, że zmienia się rzeczywistość u Państwa. Naprawdę widać te zmiany. Chciałem podziękować przede wszystkim jednak za to, że władze miasta, prezydent, radni, wszyscy mieszkańcy biorą też pod uwagę, że miasto to nie tylko infrastruktura, tramwaje, że miasto to nie tylko infrastruktura związana z drogami, wodociągami, ale miasto to przede wszystkim mieszkańcy, a wśród mieszkańców jest ta część mieszkańców, która jest dla nas najcenniejsza, są to dzieci i młodzież.
Chcę na wstępie bardzo serdecznie podziękować panu kuratorowi za tak ciepłe słowa o mieście, a przede wszystkim o naszej edukacji. Ja, panie kuratorze, co roku na rozpoczęciach roku szkolnego, na zakończeniach roku szkolnego zawsze podkreślam, że jestem dumny z naszej elbląskiej oświaty, że jestem dumny z naszych uczniów i z tych laurów, które zdobywają. Dzisiaj może mniej wypadało mnie powiedzieć, a bardziej panu kuratorowi, żeby ktoś nie powiedział, że sami się chwalimy. Bardzo jeszcze raz dziękuję za te ciepłe słowa. Szanowni Państwo, chcę serdecznie podziękować rodzicom, Nauczycielom, dyrektorom. To jest sukces nie tylko samych uczniów jako laureatów olimpiad, ale to jest sukces was wszystkich. Wspólnej pracy, wspólnego zaangażowania. Sami wiemy, że pasja to nie wszystko.
Edison zwykł mawiać, że talent to jest tylko 1%. Pozostałe to jest pracowitość, pracowitość i jeszcze raz pracowitość. Chcę podziękować uczniom za to, że stawiacie przed sobą cele i że dochodzicie do tych celów. Chcę podziękować Wam za to, że traktujecie swoje marzenia jako realne cele tylko z odroczonym terminem realizacji. W przypadku wielu z Was już ta realizacja następuje. Tytuł laureata, finalisty jest tego dowodem rzeczowym.
Szanowny Panie Kuratorze, Szanowny Panie Prezydencie, my uczniowie elbląskich szkół podstawowych chcieliśmy podziękować Panu, Panie Kuratorze, za organizację konkursów przedmiotowych z przedmiotów, które lubimy. Panu, Panie Prezydencie, za stworzenie takich warunków, że uczymy się z przyjemnością. Mamy fajne pracownie, dobry sprzęt IT, znakomite pomoce dydaktyczne, a przede wszystkim wspaniałych nauczycieli. Dziękujemy za dzisiejszą uroczystość, bo wszyscy w Elblągu dowiedzą się o naszych sukcesach. Panie Prezydencie, cieszymy się, że godnie reprezentowaliśmy nasze miasto Elbląg na forum województwa warmińsko-mazurskiego.